Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę robić tofu na takie ostre i szybko danie. To tutaj mam akurat dwie kawałek tofu. To jest kupiony w chińskim market, dlatego taka róża jest. Ale w polskim ten sklepu taki samy. Ten jedno kawałek saszetka trochę mniejszy, tak samo. Tak samo będę używać. To tak tofu jest bardzo prosto. Rzeczy jest jedno jajka, trzy takie ząbki czosnek, papryka chili, papryka chili, czerwony i zielony. Na początek ten tofu pokroimy na takie, bo to jest szeroko, pokroi pół i na takie trochę grubsze takie prastki. Może tutaj następny. O, takiej grubości takie prastki, kawałek. Ten czosnek i ten papryka chili wszystkie pokroimy na takie drobne, drobny kawałek. O, na taki drobny. O. Tutaj ten rozbity ten jajka naleję do tego tofu. I tu pokrojony ten czosnek, chili, do miska. I teraz dodajemy, przyprawimy tak. Dodaję, tutaj ja mam tutaj jeden taki łyżeczki cukier, ciut, ciut, tutaj ten mniejszy to jest sól, to jest cukier. Większy cukier, mniej sól. Taki jeden łyżeczki cukier i ciut, ciut, troszeczkę, nie więcej pół łyżeczki sól. I tyle mąka ziemniaczana. Tu jest mam łyżka normalna. Jeden, mniej więcej pół łyżka mąka ziemniaczana. Tak. I sos sojowy jasny. Jeden takie łyżki. Jeden łyżki sos sojowy jasny. Nie więcej pół łyżki sos sojowy ciemny.
O, tyle i starszy. Ciemny. I jeszcze dodajemy troszeczkę ocet. Może być owocowy, może być ryżowy, może być biały. O, też pół łyżeczki ten ocet. I teraz dodajemy jeszcze troszeczkę tutaj ten malutki miska, dodajemy malutki miska. O, może jeszcze, o, tak. To jest sos już gotowy teraz. Tu nagrzany ten patelnia, naleję olej. Tutaj tofu usmażymy teraz tofu. Każdej strony, żeby pomoczyć tego jajka. O, i teraz po kolejne tutaj tofu nie rzucimy wszystko naraz, bo to jest delikatna rzecz. Może być tak o, po prostu, no, pozepsuć, o. Dlatego tak pojedyncze. Trzeba pilnować ten stary, o jednej stronie jest złoty, to może być szybko tak rzucić na drugiej stronę, o. Żeby obydwie strony jest złote i wtedy już możemy nalać tego sosu. O, teraz. No nie tak łatwiej. To jest tak delikatne. Pozostało ten jajka, ja to wszystko nalałam to na górze. O, no to jest pęknięte już. O, i teraz trzeba zobaczyć. Jednej strony i drugiej strony jest taki żółty i wtedy nalejemy tego sos na górze. I ten danie już prawie już gotowy. Teraz trzeba tak poczekać. I tu jest zapach, ten zapach już wyszło. O, o tak delikatnie pomieszamy. O. I już jest gotowy. O. Ten danie jest bardzo szybko. Teraz, o, na talerz. Już zapomniałam wyłączyć tutaj. Taki delikatny tofu. Słodkie, ostre i troszeczkę kwaśne. O.
No i ten tofu już gotowy. Jeżeli też lubicie tofu, nie wiecie, jak robić, możecie spróbować moi ten przepis. Jest całkowicie inny smak niż dodać na przykład do sałata. I dziękuję za każdego łapka i do następnego.